Do stworzenia tego filmu wybieramy najpierw z zakładki tekst, standardowe tytuły ruchome, standardowy tytuł numer 28 i przeciągamy go na timeline. Następnie przechodzimy do jego edycji. Zmieniamy najpierw tekst, trochę go powiększamy. Teraz musimy ustawić jego ruch. Wprowadzenie zostawiamy domyślne, czyli skok do przodu. Wyróżnienie zmieniamy na powiększający się zwiastun filmu przez kliknięcie dwukrotne. A następnie zakończenie zmieniamy na losowe pękanie. Potwierdzamy. Teraz możemy sobie troszeczkę wydłużyć tekst. Teraz przechodzimy do edycji. Klikamy przybornik i edytuj motywy montażu. Klikamy na wtyczki i wybieramy interesujący nas efekt wideo. Wybieramy Magic Bullet, wygląd i zatwierdzamy przez OK. Teraz możemy zająć się edycją. Ustawiamy sobie suwaczek tak, by widzieć napis Pinnacle i możemy kliknąć edycja. Włącza nam się dodatkowe okno. Rozsuwamy znajdujący się po boku zakładkę i przechodzimy do Speciality. Speciality wybieramy opcję Red Star. To, co widzimy na pierwszym planie, z tego będzie się składał kolor napisu. Ustawiamy sobie teraz tak, by jak najmniej było białego pola w tym miejscu za pomocą myszki. Dodatkowo w samym czasie patrzymy, aby dookoła było kolorowo i jak najbardziej rozmycie. W tym miejscu możemy sobie delikatnie zedytować kolorki. A najbardziej nas interesujące. Możemy wybrać papuzie.
O, załóżmy, że wybrałam takie. Teraz możemy obejrzeć nasz efekt.